Witam na kanale S H Straszne Historie. Dziś mamy dla Państwa opowieść pod tytułem Szept w lesie. Zapraszamy. Dawno temu w małej wiosce otoczonej nieprzebytymi lasami żyła kobieta o imieniu Marta. Była samotnicą. Mieszkała na skraju osady w starej chacie, która wyglądała, jakby miała się zawalić przy pierwszym silniejszym podmuchu wiatru. Ludzie w wiosce szeptali, że Marta zna się na rzeczach, o których lepiej nie mówić. Na ziołach, zaklęciach i duchach, które podobno snuły się po lesie nocą. Nikt jednak nie odważył się jej o to zapytać. Pewnego jesiennego wieczoru, gdy liście przybrały kolor krwi, a wiatr wył między drzewami, do wioski dotarła plotka. Stary Janek, drwal, który znał las jak własną kieszeń, zaginął. Wrócił tylko jego pies, wychudzony, z sierścią zjeżoną i oczami pełnymi przerażenia. Ludzie mówili, że coś musiało się stać w lesie, coś złego. Wójt zwołał mężczyzn, by przeszukali okolice, ale nikt nie chciał iść po zmroku. Tam coś jest, szeptali między sobą. Coś, co nie powinno istnieć. Marta usłyszała te plotki i postanowiła działać. Nie wierzyła w bajki, ale znała las lepiej niż ktokolwiek. Wzięła latarnię, nóż i płaszcz, po czym ruszyła w mrok. Księżyc świecił słabo, rzucając blade światło na ścieżki, które wiły się między drzewami jak żyły. Wiatr niósł dziwne odgłosy, trzaski gałęzi, odległe pohukiwanie sowy, a czasem coś, co brzmiało jak cichy ludzki szept. Szła godzinę, może dwie, aż dotarła do polany, gdzie Janek zwykł rąbać drewno. Jego siekiera leżała tam, wbita w pień, ale wokół nie było śladu krwi ani walki. Tylko cisza. Ciężka, nienaturalna cisza, która sprawiała, że Marta poczuła dreszcz na plecach. Podniosła latarnię wyżej i wtedy zauważyła coś w oddali. Cień, który poruszał się między drzewami. Nie był to człowiek ani zwierzę. Był niekształtny, jakby mgła uformowała się w coś żywego. Kto tam? Zawołała, ale odpowiedział jej tylko wiatr. Cień zniknął, a Marta poczuła, że coś jest nie tak. Zrobiła krok w tył i usłyszała to. Szept. Cichy, ledwie słyszalny, ale wyraźny. Zostań. Głos nie należał do nikogo, kogo znała. Brzmiał jak echo, jak coś, co wydobywało się spod ziemi. Serce zaczęło jej walić w piersi, ale nie była tchórzem. Ruszyła w stronę, gdzie zniknął cień, trzymając nóż w gotowości.
Las wokół niej zdawał się zmieniać. Drzewa wyginały się nienaturalnie, jakby chciały ją otoczyć, a korzenie zdawały się pełzać po ziemi. Szept stawał się głośniejszy, powtarzał się: zostań, zostań, zostań. Marta zatrzymała się, gdy dotarła do miejsca, którego nie znała, wąwozu, którego nigdy wcześniej nie widziała. W dole płynęła czarna rzeka, a na jej brzegu stał Janek. Janek! Krzyknęła, ale on się nie odwrócił. Stał nieruchomo, wpatrzony w wodę. Zeszła ostrożnie po zboczu, czując, jak ziemia pod jej stopami robi się miękka, jakby chciała ją wciągnąć. Gdy dotarła bliżej, zauważyła, że coś jest nie tak. Jego skóra była szara, oczy puste, a z ust wydobywał się ten sam szept. Zostań. Co się z tobą stało? Zapytała, ale nie dostała odpowiedzi. Zamiast tego Janek powoli odwrócił głowę. Nie miał twarzy. Tam, gdzie powinny być oczy, nos i usta, była tylko gładka, szara powierzchnia. Marta krzyknęła i cofnęła się, potykając o kamień. Latarnia upadła, płomień zgasł, a ciemność pochłonęła wszystko. Wtedy usłyszała kroki. Nie jeden, nie dwa, dziesiątki. Z mroku wyłonili się inni. Kobiety, mężczyźni, dzieci. Wszyscy z wioski, którzy zaginęli przez lata. Wszyscy bez twarzy, wszyscy szepczący to samo: zostań. Marta chwyciła nóż i rzuciła się do ucieczki, ale las zdawał się ją osaczać. Gałęzie chwytały jej płaszcz, korzenie oplatały nogi. Walczyła, raniła się o kolce, ale biegła dalej. W końcu dotarła do polany, gdzie zostawiła siekierę Janka. Upadła na ziemię, dysząc ciężko. Szept ustał, ale czuła, że nie jest sama. Podniosła wzrok i zobaczyła ich. Stali w kręgu wokół polany, bez twarzy, milczący. Nie ruszali się, tylko patrzyli. A potem powoli zaczęli wyciągać ręce. Nie mieli palców, ich dłonie były jak czarne, wijące się macki. Marta zamknęła oczy, czekając na koniec. Ale zamiast bólu poczuła zimno. Przenikające, lodowate zimno, które wypełniło jej ciało. Otworzyła oczy i zobaczyła, że las zniknął. Stała na brzegu czarnej rzeki, a wokół niej nie było nikogo. Woda była gładka jak lustro, a w jej odbiciu nie miała twarzy. W wiosce nigdy więcej nie widziano Marty. Ludzie mówili, że poszła do lasu i nie wróciła, tak jak Janek. Ale czasem, w bezksiężycowe noce, wiatr niósł z lasu cichy szept. Zostań. Ci, którzy go słyszeli, zamykali okna i modlili się, by nigdy nie zobaczyć, co kryje się między drzewami. Dziękujemy za uwagę. Prosimy o zostawienie po sobie subskrypcji, abyśmy mogli dotrzeć do większej ilości ludzi oraz do przesłuchania pozostałych materiałów.